No bajka. Po prawej odbicie na Żar, ale nie dzisiaj. To by było plus 50 minut. Taka pętelka wjazd, zjazd. Nie mamy na to czasu. Proszę. Lazurowe wybrzeże. No nie wiadomo, kiedy przestać nagrywać. 3 godziny 3 i 71 km. I średnia w tym momencie 41. O kurde. No. To teraz oby szybki powrót do domu. Była jeszcze opcja C. Powrót przez Przegibek. Ale znając życie będzie podjazd pod wiatr. Zjazd też. Potem przeciskać się przez Bielsko, przez centrum. Nie mamy na to czasu.
No. Magiczne 3 godziny przekroczone. Już zaczynam czuć ciało. W sumie pierwszy raz od ponad 2 miesięcy taki długi, długi wypad, ale niestabilnie. O! Teraz właśnie to czasami się trafi na jakieś turbulencje, gdzie by się nie wydawało, że będą i można polecieć. Ale nie jest źle, jak na 50. No, właśnie o takich podmuchach. O, wow! O tym właśnie mówię. Kurde. Ja. Ale cisza. 50, 56, 61. O, cykam się. Cykam, cykam. Cholerny wiatr. 47.
Kurde. Te boczne podmuchy to tragedia. No i zatoczyliśmy kółeczko. Tutaj 2 godziny temu walczyłem z wiatrem, a teraz jest tak pół na pół. Boczno-tylny, bym powiedział. 81 km, 3 godziny 20. No jednak jazda pod wiatr to jest męcząca, wyniszczająca. Ej. A tu jeszcze dobra godzina do domu. Kozy las. Klimatycznie. Jeszcze jak jest słońce. Chociaż za chwilę zajdzie za chmurami. I jedziemy spokojnie. Ach, kocham to. Pod górę i pod wiatr. I tak godzinę do domu.
Masakra. W ogóle mi się to nie podoba. Już bym wolał być w domu. Chorągiewka. A ja dokładnie pojadę lewo, prawo, lewo, prawo. Więc boczny, czołowy, boczny, czołowy. A już trochę opadam z sił. Dobra, na spokojnie. Szkoda by było zaliczyć szlifa. Wow. Z jednej strony fajnie, że remontują. Będzie lepiej. Ale teraz masakra. Tu remont. Skręcę w lewo. Droga rozwalona, remont. Potem objazdem muszę jechać. Właściwie trzema objazdami. Pojadę prosto. Most zamknięty, remont. Pojadę przez centrum. Tak durne ścieżki rowerowe, że aż mi się tam nie chce. Nie, wypadałoby się teleportować po prostu.
Większość dróg super, ale miejscami dostać się tak teraz do Zabrzega to jest porażka. Jedno z niewielu plusów jazdy rowerem. Ładnie wszystko omijamy. I co to się tu stanęło? Albo na kable się odpalają. No, współczuję. Takie miejsce, godziny szczytu. A my pyk, jedziemy tutaj. Omijamy wszystko, wszystkich. A, tragedia. Plac budowy. No, niby się w miesiąc mają wyrobić jeszcze. Czy tam półtora? To nie wygląda. I zaraz wpadnie seteczka. W tym roku może piąta. Głównie to i tak jeździłem MTB. Teraz się tak ożywiłem na szosie, bo nowa szosa to trzeba jeździć, testować. I zaraz będzie stóweczka. Jeee! Stówka. 4 godziny 4 minuty. No i ostatni zjazd.
Chociaż ostatnim razem tutaj jechałem szybciej, jak nagrywałem. I ostatnia prosta. Za 8 minut w domku. 46. No to właśnie lubię w szosie. Gdzieś tu zawieje. Prosta droga. Można się nieźle rozpędzić. No i progres prac. Już tutaj coś będą lali. Krawężniki są. Dobrze idzie. No, jaki ufajdany ten rower.
No i tak, już przed domkiem 4 godziny 20. Ładnie się w czasie zmieściłem. 109 kilometrów. Rower przetestowany. Mały niedosyt przez ten wiatr, ale generalnie zadowolony jestem z zakupu. Teraz kończymy i tyle. Pewnie następny raz w krótkim będzie za pół roku. Także można powiedzieć pożegnanie lata, jesieni. Nara.